Z okazji nadchodzących świąt chciałabym Wam wszystkim życzyć, żebyście się przejmowali mniej opiniami innych ludzi, zwłaszcza w święta i zwłaszcza w kontekście Waszego zdrowia. Jeśli ktoś w Wigilię będzie Wam mówił, ale przecież jeden pierożek nie zaszkodzi, e, albo ale jak to, dziecko nie może zjeść tego ciasta? Przecież to jest dzieciństwo. Nie przejmujcie się, bo to są ludzie, którzy mają swoje własne wybory, które nie muszą wpływać na wasze wybory, zwłaszcza jeśli chodzi o wasze zdrowie i o zdrowie waszej rodziny, więc nie, nie musicie mieć wyrzutów sumienia, jeśli nie zjecie serniczka babci, albo babki, albo krokieta, czegokolwiek, czego w tym momencie ze względu na wasze zdrowie nie możecie zjeść. Jeśli nie przyjmiecie czekolady, bo i tak jej nie zjecie i nie chcecie jej mieć w domu, nie musicie się tym wszystkim przejmować, bo najważniejsze jest wasze zdrowie, a nie cudze opinie.